Woda STAROPOLANKA z uzdrowisk kłodzkich należących do grupy KGHM została oficjalną wodą reprezentacji Polski w piłce nożnej. Umowa sponsorska podpisana z Polskim Związkiem Piłki Nożnej obejmie także wsparcie reprezentacji U21 i szereg innych inicjatyw Polskiego Związku Piłki Nożnej. W ramach nowego partnerstwa Staropolanka od meczu towarzyskiego z reprezentacją Niemiec rozegranego 16 czerwca na PGE Narodowym w Warszawie posługuje się tytułem oficjalnej wody reprezentacji Polski. Marka chce w ten sposób podkreślić swój sportowy charakter i być obecna wizerunkowo wśród klientów, dla których liczy się aktywność sportowa i zdrowe odżywianie.
Panie prezesie, wielki dzień dla Staropolanki, na osi czasu firmy chyba wielkie wydarzenie. Co dalej?
Znaczy ja myślę, że to jest wydarzenie dla uzdrowisk kłodzkich bardzo duże, ale również ogromne wydarzenie dla całego południa Dolnego Śląska, bo Uzdrowiska Kłodzkie jako największa firma na południu tutaj Dolnego Śląska, Kłodzko, Polanica, Kudowa, Duszniki jest bardzo znaną marką i tam Staropolankę zna każdy, doskonale jest znana na Dolnym Śląsku, ale liczymy, że dzięki współpracy z reprezentacją Polski większa część Polski pozna walory naszej wody i będzie to jej większości ludzi pierwszy wybór w czasie zakupów. Więc bardzo się cieszymy z tego wydarzenia. No i liczymy, że reprezentacja będzie odnosiła sukcesy, a my razem z reprezentacją będziemy odnosić nasze sukcesy. Bardzo się z tego faktu cieszę.
Wracamy do Ekstraklasy. Staropolanka, jeden z wiodących producentów wody mineralnej w Polsce, dzisiaj pokazuje, że jest jednym z najlepszych i będzie najmocniej rozpoznawalny. Właśnie ten kontrakt z reprezentacją Polski powoduje, że możemy pokazać się w całej Polsce, nasz brand może być bardziej rozpoznawalny, a jednocześnie reprezentacja, myślę, że dzięki naszej wodzie będzie osiągać lepsze wyniki.
Jakie emocje dzisiaj?
Oczywiście emocje duże, bo to jest duże wydarzenie. Sukces dla Staropolanki, sukces dla Uzdrowisk Kłodzkich jako największego pracodawcy na ziemi kłodzkiej, sukces naszych wszystkich pracowników. Wieloletnie te negocjacje, aby ten kontrakt pozyskać, aby stać się partnerem reprezentacji polskiej i dzisiaj właśnie kończymy, podpisujemy umowę i możemy być oficjalnym partnerem reprezentacji.
No to tak naprawdę można powiedzieć wiekopomna chwila. Zawsze woda towarzyszy sportowcom, tak po prostu. I wydaje się, że bez tego żaden sportowiec nie będzie sportu uprawiał, piłkarz tak naprawdę również, więc to jest duża sprawa. Mamy kolejnego partnera w naszej piramidzie sponsoringowej. Cieszymy się, że tym partnerem została firma Staropolanka, że otrzymała tytuł Oficjalnej wody reprezentacji Polski. Umowa na pewno, która wniesie dużo jakości do naszej struktury, która pokazuje tak naprawdę wzajemne zaufanie, że firmy prywatne obdarzają zaufaniem polski sport, obdarzają zaufaniem polską piłkę, obdarzają zaufaniem Polski Związek Piłki Nożnej. Ewidentnie to krok duży naprzód w naszym modelu biznesowym, w naszych partnerstwach, które prowadzimy skutecznie już od wielu, wielu lat.
Chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim osobom zaangażowanym w ten projekt, bez których dzisiaj nie doszłoby do podpisania tej umowy. Natomiast oczywiście dla nas jest to projekt bardzo, bardzo ważny, istotny, na który zwróciliśmy od razu uwagę jako spółka Cuprum Zdrowie. I oczywiście Staropolanka jest wodą polską, zdrową, o wysokiej jakości. I ten kontrakt również jakby pokazuje, że dzisiaj jakby z tą jakością wchodzimy na ten zupełnie inny level, z tej tak zwanej wody lokalnej na skalę ogólnokrajową, ogólnopolską, co w naszej ocenie da nam duże szanse, Staropolance da duże szanse na to, że dotychczas niedostępne dla nas obszary handlowe, niedostępne dla nas kontrahenci będą z nami inaczej rozmawiać, będziemy bardziej wiarygodni, będziemy bardziej rozpoznawalni. I to też przez wodę mineralną uważam, że nasze uzdrowiska, uzdrowiska kłodzkie, ale także uzdrowiska całej grupy, którą reprezentuję, uzdrowisk, które są w Cuprum Zdrowie, również dzięki wodzie mogą zyskać na popularności.